Siemaneczko, siemaneczko. W dzisiejszym odcinku odpowiem Patrykowi dwa siedem zero trzy, dlaczego z nim się nie zgadzam. Nagrał materiał, e, w sumie nie nagrał na te materiał, bo to jest live, e, o, mojej, naj, o moim największym shorcie na temat Boxdela i jego syfów. Tak, zgodzę się, Patryk, z tobą, to są syfy, to nie jest trądzik, trądzik to był przenośna. A teraz mam zamiar Ci odpowiedzieć na Twoje odpowiedzi na moje, na mojego shortsa. Zapraszam do oglądania.
Wiedzieliśmy, no dawaj te powody.
Zerowy towar. Nie brał towaru, czyli sterydów z apteki.
Znaczy, możesz brać sterydy z apteki i też mieć skutki uboczne, możesz też mieć trądzik. Często oczywiście, częściej, może w ten sposób. Częściej trądzik wystąpi od środków takich jak trenbolon, boldenon, a więc środków, no, które są środkami we-, weterynaryjnymi, a więc przewidzianymi dla zwierząt. To częściej wystąpią takie problemy. Częściej nie trądzik, tylko syfy posterydowe, nazywajmy to jak to wygląda, wystąpią u kogoś, kto bierze na przykład metanabol, środki oralne, anapolon, metanabol, środki bardzo toksyczne dla wątroby, z tego powodu, że tutaj wątroba ma bardzo duży wpływ na to, że będą wychodzić takie posterydowe syfy, jeżeli uszkodzisz wątrobę. A więc to, że nie był towar z apteki, oczywiście poniekąd może być to przyczyna, jeżeli były to środki weterynaryjne. Ale jeżeli mówimy o testosteronie, to może być testosteron też z apteki, będą wychodzić syfy. To nie ma większego znaczenia.
I tu się, Patryku, bardzo mocno z Tobą nie zgodzę, gdyż e, większe prawdopodobieństwo jest tego, że towar z Andera, czy jak wiemy z podziemi, e, będzie mocniej wysyfiał niż towar z apteki, to trzy razy bardziej, cztery razy bardziej, pięć razy bardziej. Po pierwsze, nigdy nie wiecie, co jest w tym towarze. Nigdy nie wiecie, w jakich sterylnych warunkach on był robiony. Po drugie, stężenie. Stężenie jest trzy razy mocniejsze, więc automatycznie nawiążesz do trzeciego punktu. Jeżeli teść będzie mocno wyrzucony w górę, musisz mieć świadomość tego, że estradiol też jest. I jak najbardziej środki typu metanabol mogą sprzyjać temu, gdyż to są środki, które bardzo mocno niszczą nam wątrobę, przez co ten wyrzut syfów może być jeszcze większy. Ale sądzisz, że na redukcji brałby metanabol, który zwiększa retencję wody? I tak naprawdę metkę taką z Andera możecie e, podrobić, wszystko można robić, nawet nie wiecie, co bierzecie. Także sądzisz, że brałby suplement, który zwiększa wagę, bo zwiększa retencję wody i nic tak naprawdę mocnego na redukcji nie daje? Z trenem się zgodzę. Kontroli estradiolu. Trzeci.
<laughs> Brak kontroli estradiolu. Myślisz, że no Boxdel nie robił sobie badań i nie widział, że estradiol jest za wysoki. Nie bój się, no. Ci szamani no może mają jakąś tam wiedzę prymitywną, bardzo prymitywną, na bardzo niskim poziomie, ale jak estradiol jest za wysoko, no to wiedzą, jakie środki brać, żeby ten estradiol obniżyć. Także tą drogą bym nie szedł.
Myślę, że chłop nie kontrolował tego poziomu estradiolu, jeżeli tak często mówił o załamaniach nerwowych, co, jak wiesz sam dobrze, że estradiol będzie to powodował, czyli stany depresyjne. Więc jeżeli Boxdel samopoczucie miał zrąbane przez cały czas, a jak wiemy na towarze powinno fajne być samopoczucie, e, no to jednak ja bym szedł w, tą, w ten poziom estradiolu za wysoki, więc moim zdaniem teścia nie bił pod kontrolą lekarza, tylko jakiś, jak to powiedziałeś fajnie, szamanów e, i brał Andera, który mógł mieć, mógł mieć duży, dużą przyczynę w tym, jak wyglądał. Kontrolowanie jedzenia i jedzenie przetworzonych produktów.
Tutaj, jeżeli chodzi o jedzenie produktów przetworzonych, jest to kwestia indywidualna. Od jednemu będą wychodzić syfy od cebuli, drugiemu będą wychodzić syfy od ryżu. No więc tutaj bym nie szukał przyczyny w, w jedzeniu, które prawdopodobnie miał na takim samym poziomie, aczkolwiek jak schudł, to możliwe, że dietę miał lepszą niż wcześniej, a więc w jedzeniu bym tutaj nie szukał problemów. Raczej środki typu no, metanabol. Tam prawdopodobnie bardzo mocno zadziałał metanabol. Środek, który obciążył poważnie wątrobę i z tego też powodu no, wyszły te, te
Nie szukałbyś przyczyny w jedzeniu, ale czy wiesz, że to jedzenie przetworzone może mieć tak naprawdę z tych poprzednich dwóch czynników największy wpływ? A to dlatego, że różne, e, różne rzeczy prozapalne będą e, powodowały, że te, ten stan będzie się nasilał. Więc automatycznie jedząc na przykład chociażby dużą ilość pszenicy, możecie powodować to, że będzie Was wysyfiało. Duża ilość glutenu będzie Was wysyfiał. Tak samo się dzieje chociażby z laktozą bądź cukrami prostymi. Także te jedzenie jest jednym z kluczowszych czynników tego, jak wyglądał moim zdaniem. Te jedzenie w połączeniu z nieodpowiednimi, e, nieodpowiednimi sterydami, już mówmy rzecz po imieniu, czyli gdzieś tam z Andera, e, plus niedbanie o poziom hormonów, czyli estradiolu w stosunku do testosteronu i tak dalej i tak dalej, stworzyło po prostu bombę wybuchową. A tak, myślę, że się po prostu Boxdel nie badał, nie badał, nawet jak zbadał hormony, to nie badał innych czynników, przez co wyglądał jak wyglądał i czuł się jak się czuł.
Patryku. Także nie do końca się z Tobą zgodzę, wiem, że to odpowiedź na live na szybko Twoja była. E, odpowiedź, nie tyle odpowiedź, co, co, co wyrażenie opinii, ale nie zgodzę się z Tobą w stu procentach, bo, bo nie musiał brać trenu, żeby go wysypało, nie musiał brać mety, a właśnie te trzy czynniki, a zwłaszcza pierwszy i trzeci, czyli towar nie z apteki plus e, przetworzone jedzenie mogło być, mieć największy wpływ na to, jak wyglądał. Także życzę Ci powodzenia. Wam dzięki za kolejny odcineczek. Widzimy się za tydzień. Piąteczka.